Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie i pozdrawiam moich widzów. Dziękuję bardzo za oglądalność. Dzisiaj kilka słów na temat nowej gwiazdy Fame MMA, Mateusza Spysińskiego. Tak, to jest mistrz Polski w uciekajdo. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, kiedyś z taksówą robili se live'a w Gdańsku przy gali Fame MMA. Podleciał hejter, taksi złotówa oberwał w ząbki, a Spysiński zamiast pomóc koledze zaczął uciekać. Nawet kamerę zostawił. Niezłe jajca, nie? To teraz będziemy mieć pokaz uciekajdo w oktagonie. Powinni go, kurde, w rzymską klatkę dać, żeby nie uciekał, nie? Nie wiem, menadżerowie Fame MMA nie znają tej sytuacji, czy jak? Mam nadzieję, że dostanie przeciwnika takiego, który utrze mu noska za te wszystkie jego filmiki o Rafatusie, Góralu, Magicalu i innych gwiazdach internetu. Tak. No i za tą zbiórkę na tego pieska swojego, co to kiedyś zbierał, a się nie rozliczył publicznie.